Witam. Pobieram właśnie Google Play Services na ten stary trochę telefon. Wiadomo, że wygląda nie za bardzo, ale nie o to chodzi. Chodzi, żeby zaczęło działać Google Play Services. Jak widać, pobrany już jest. Spróbujemy do niego wejść. Tu widać, jaka to jest wersja. OK. Powinno. Plik już jest pobrany. OK, otwórz. Spróbujmy to zainstalować. Z nieznanych źródeł. OK. Zainstalować aktualizację fabrycznej aplikacji. Nie utracisz wcześniejszych danych. Aktualizacja będzie miała następujące uprawnienia. Instaluj. No i leci. Instalowanie. Poczekajmy chwilkę. A tu zobaczmy na jakże wspaniały telefon. Zapraszam na jego recenzję tam u góry. Dobra, instalujemy. Instalujemy bardzo szybko instalację. I może uda się to uruchomić w końcu. W końcu, bo mamy tutaj u góry powiadomienia, a wśród tych powiadomień była zaktualizuj usługi Google. No a aktualizacja w żaden inny sposób by nie zaszła niż samemu wyszukanie w przeglądarce aktualizacja usług Google Play Android pięć kropka zero kropka jeden i jak widzimy, instaluje się. Jeszcze chwilę poczekajmy. Ten telefon będzie poddany lek- lekkiej naprawie, więc to, co teraz widzimy, tak ulegnie zmianie. Ale właśnie te modele trochę starsze o tyle były lepsze, że można było je samodzielnie naprawić, powymieniać rzeczy niezbędne. Aplikacja została zaktualizowana i dajemy otwórz. No i tutaj praktycznie nic nie zobaczymy, ponieważ o, tutaj było takie powiadomienie: zaktualizuj usługi Google Play.
Tak czy inaczej, coś tam się udało. Mamy zaloguj się. Nie wiem, może wystarczy ponownie uruchomić ten telefon. Ale jeszcze sprawdzę dane. No to czekajmy. Mamy informację, potwierdź, że to ty. Zaloguj się ponownie. Jeżeli mamy dodanych kilka kont na urządzeniu, wystarczy wejść w ustawienia konta i tutaj z listy u góry wysunąć e, konta, zmienić i już powinno nam działać. Jest błąd usług Google Play.
I co? Dajmy na przykład YouTube. No nie ma. Dajmy teraz tutaj YouTube'a. No nie wiem, na razie się mi to nie udało. Pozdrawiam. Widzimy, tych iteracji sklepu jest mnóstwo na A P K Gold, ale bardzo uważnie należy czytać, od którego Androida to działa. Ogólnie mi wyszukało niby do Androida pięć Google Play Services, ale tu jest informacja oficjalna, e, aktualizacja, że działa dopiero od Androida sześć. Jest niby pobierz, ale co z tego, jeżeli tu nie jest, to nie jest Android sześć, tylko to jest pięć. I schodzimy na dół. Mamy różne warianty, na przykład ta wersja chodzi od Androida dwa trzy, ta od szóstki, ta od szóstki. A jak zejdziemy jeszcze niżej, jest Other Google Play Services i tutaj mamy od czwórki, ale na x osiemdziesiąt sześć, od czwórki na ARM siedem. No i który z nich? No spróbujemy teraz ten. Reklama. I co? Direct link. I idzie, u góry jest pokazane. A wejdźmy sobie, zobaczmy. Pobiera. Pozostała minuta. Czekamy. Jeszcze chwila. siedem, sześć, trzy, dwa, jeden.
I co? No i musiałem pobrać jeszcze raz. Ale już jest. Otwieramy i instalujemy. No i poszło. Ciekawe, czy tym razem będzie ona działać. No zobaczmy. Dobrze, także co? Spróbujmy się dostać do sklepu. Sklep działa. Spróbujmy wejść do YouTube'a. No i jest to samo. Jeżeli byśmy mieli problem z wybraniem konta, bo będziemy mieli parę kont, to wystarczy u góry nacisnąć tą ikonę. Tak. Teraz.